Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Lamianekk, a ty, drogi widzu, witaj w kolejnym materiale na tym kanale. Tak jak już wam obiecałem jakiś czas temu, no to właśnie dzisiaj ogłaszam w sobotę oficjalnie tikeciki. Do wygrania macie pięć nagród, widzieliście już pewnie je na Discordzie, ale przypomnę wam. Pierwsza nagroda to jest pięćdziesiąt dolarów dowolny skinek, sami sobie wybieracie. Druga nagroda to jest skinek za trzydzieści dolarów, trzecia za dwadzieścia, czwarta za piętnaście, no i piąta za dziesięć dolarów. Co zrobić, aby w ogóle mieć szansę, żeby wygrać tego skinka? Mianowicie musicie nagrać bądź zadzwonić do mnie na Discordzie, jak wpłacacie na C S G O Skinsa. Jedna złotówka równa się jednemu ticketowi. Im więcej ticketów będziecie mieć, tym większe szanse będziecie mieć na zgarnięcie czegokolwiek jednej z pięciu nagród. Losowanie odbędzie się na streamie trzydziestego pierwszego maja, czyli za półtorej miesiąca. Macie około czterdziestu pięciu dni na wpłaty. Zapraszam, abyście sobie, no po prostu wpłacali, nagrywajcie to, możecie nagrać to telefonem, możecie, nie wiem, zadzwonić do mnie, tak jak wam powiedziałem, możecie nagrać to komputerowo jakoś, na przykład O B S-em, jak ja to nagrywam. No i po prostu wysyłacie mi filmik bądź link do filmu, y, na Discordzie i ja wtedy to weryfikuję. Jeśli wszystko jest zweryfikowane, y, no to po prostu dopisuję wam tikeciki. No w sumie nieraz już to robiłem, także, y, nie widzicie tego pierwszy raz, a już któryś kolejny, także zapraszam do wzięcia udziału. Y, mam nadzieję, że uda się komuś z was coś ciekawego zgarnąć za te, yy, no na przykład pięć złotych, bo pięć złotych to jest pięć szans w porównaniu do tysiąca, no to macie pięć do dziesięciu, yy, do tysiąca szans, czyli możecie sobie sami liczyć procenty, wszystko, cała lista tikecików jest u nas na Discordziku, także możecie sobie sprawdzać, kto ile wpłacił. Aktualnie mamy, e, oficjalnie już trzy osoby, które wpłaciły, e, no i mam nadzieję, że ta lista będzie rosła. E, Wszystkie informacje macie na Discordzie, na kanale ogłoszenia, bądź, e, w opisie pod tym filmem. Także jeszcze przypnę wam w sumie w komentarzu, żebyście, e, nie mieli problemu z tym, e, gdzie to szukać. No i wszędzie będziecie mieć po prostu informacje o tym. Także na pewno będziecie wiedzieć co i jak. Wystarczy wszystko dokładnie przeczytać, a jak już, e, faktycznie nie będziecie wiedzieć, no to zachęcam, abyście się dopytali, e, na Discordziku. Lecimy sobie. No i otwieram sobie w sumie dzisiaj tak bez szału jakieś skrzyneczki. Co będzie, to będzie. Yy, więc yy, tak sobie po prostu pootwierajmy. Oj, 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 za czterysta dwadzieścia złotych na rękawiczki za tysiąc czterdzieści pięć. No to tutaj yy, bardzo ładnie nam poleciało z tej skrzyneczki. Kurde, ta Royal Case mnie kusi, jeszcze jej nie otwierałem, ale no mamy taki budżet, jaki mamy, no ale dobra, zaryzykujemy sobie rękawiczki, ale one raczej nie będą jakieś drogie. pięćset osiemdziesiąt sześć, <laughs> dobra, zaryzykujemy jeszcze raz. Yy, chyba internet słabo działa mi. Nie, dobra, po prostu źle coś kliknąłem i proszę bardzo, no niestety, tym razem trzysta pięćdziesiąt pięć, połowa chociaż, ale nie wyglądało to jak najbardziej optymistycznie. Tutaj mamy jakieś limitowane skrzyneczki, ale to są pewnie jeden procent. Kurde, dziewięćdziesiąt cztery procent. Zaryzykujemy, zaryzykujemy raz chociaż, proszę. No, spodziewałem się tego tak szczerze. E, no nie ma co się dziwić w sumie, jak był tylko jeden procent, no to co? Ale na przykład trzy procent? O kurde. O kurde, to nie, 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 szkoda, szkoda tracić na razie na to pieniążku, bo nie mamy też za dużo. Musi coś nam siąść ciekawego, żeby sobie na takie coś pozwolić, ale A W P case pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czemu by nie? Otworzymy sobie od razu trzy sztuki. Y, dwieście pięćdziesiąt dwa złote, sprawdźmy sobie. I mamy dwie A W P Hyper Beast, które kosztują, zależy od stanu, dwieście pięćdziesiąt trzy, zarobiliśmy sobie, a to otworzymy sobie jeszcze raz. Ponownie trzy A W P. I tym razem dropimy sobie tylko jedną i dwie A W P Safari Mesh, czyli tutaj już gorzej, czyli uciekamy z tej skrzyneczki. E, co by tu można jeszcze takiego ciekawego otworzyć? Mm, co mi się tutaj spodoba tak wizualnie, bo dzisiaj właśnie głównie jest film o tym, że chciałem wam opowiedzieć o tych tikecikach, także jakoś, e, specjalnie nie przygotowywałem się, co będziemy tutaj otwierać, no ale możemy sobie otworzyć Death Case'a. Też niech będzie od razu razy trzy. E, dwa tysiące złotych na naszym koncie, więc lecimy sobie dwieście pięćdziesiąt dwa złote i dropimy sobie Stalkera i dwa razy M cztery A cztery Neo-Noir. No, tak, tak średnio, tak średnio bym powiedział. Dobra, idziemy na Case Battle, tutaj będą większe emocje. Yy, co my tutaj mamy? Mamy jakieś ciekawe Case Battle, mamy czy nie mamy? sto dwadzieścia osiem złotych, tylko pytanie, czy doda bota, czy będzie trzeba czekać. Poczekamy sobie chwilkę, jak nie doda bota, no to sobie opuścimy. Nie dodał bota, także żegnamy tą bitwę. E, stworzymy sobie coś swojego, no bo to na pewno wystartujemy od razu. Może zaczniemy od takich średnich skrzynek, co tutaj? Bunny case może być. Basket case'ika sobie dodamy. E, Alstara, no niech ta skrzyneczka tutaj pokaże. Eleganta, Bista, no i na sam koniec może weźmiemy sobie tutaj już drogie, drogie, drogie te skrzyneczki. E, co my możemy sobie wziąć, na przykład G dwa A case i to damy sobie na trzech graczy. Chciałem dzisiaj wygrać w końcu jakąś bitewkę, także mam nadzieję, że C S G O Skinsik nam tutaj, e, pokaże, że potrafi nam dać. E, weźmiemy sobie bota Isamu, weźmiemy sobie bota Michaela. E, no i lecimy. Generalnie widzowie, przepraszam za echo, no ale tak jak mówiłem, e, przeniosłem wszystko, zmieniłem sobie, e, swoje miejsce do nagrywania, także no jeszcze nie wszystko jest ogarnięte tak, e, w pełni, więc musicie się troszkę uzbroić w cierpliwość, zanim to wszystko będzie dobrze funkcjonować. I naklejeczka czterdzieści trzy, a tam dziewięć, dobra. No i musicie się uzbroić w cierpliwość, zanim to będzie wszystko dobrze funkcjonować. Aha, dobra, ale lagi są. I takie skiny lecą, niesamowite. No dobra, ty, nawet nie wiem, czy ja to dropnąłem. Nie, ja dropię skina do przy-, do tyłu jednego, aha. <laughs> No, aha, i przegrywam sobie.
Ale wygrałem. Lol, ale to było zbagowane, pewnie przez mój internet, bo no mówię, nie działa jeszcze on najlepiej tutaj. Bo wszystko jest w trakcie ogarniania, no i tak jak wam mówiłem, echo będzie przez jakiś czas jeszcze, no przepraszam, że to tak słychać, no ale nie jestem w stanie nic z tym zrobić, jeśli chcia-, chcę wam publikować cały czas materiały. Generalnie wróciłem też z serią ankiet na kanał, możecie sobie sprawdzić na mojej społeczności. Pojawiają się codziennie ankiety, gdzie możecie sobie głosować na aktualnie najładniejszego skinka do C Z-ki. Ankiety będą się, będą publikowane przez najbliższe dziesięć dni i przez te dziesięć dni wybierzemy najładniejszego skina do C Z-ki, następnie będą skiny do Digielka. No i to będziemy tak sobie do końca kwietnia publikować i będziemy tak każdą broń po kolei, bo f-, szczerze fajna aktywność jest na tej społeczności, jeśli robię wam na przykład takie ankiety, więc mi się to bardzo podoba. No i po prostu aż się chce to robić, tak? Widzę, że statystyki idą w górę kanału, także coś się rusza, więc mi się to bardzo podoba, więc to mnie bardzo motywuje, żeby działać dalej. Potem zrobiłem sobie ostatnią bitewkę, bo tutaj widzę, że robiłem bitewkę za tysiąc złotych ponad, aż sporo mi się dodało trochę. Ale to tylko dlatego pewnie, że na końcu mamy skrzyneczkę z rękawiczkami chyba dodałem? Nie wiem w sumie co ja tam dodałem, bo tak sobie gadam, gadam, gadam. I znowu są zbagowane internet, mega, mega internet, leci jeden skinek do tyłu, także żyjemy w niepewności. Co my tutaj sobie dropimy? Cyk. Dobra, no, no dziwny ten odcinek, dziwny ten odcinek. Czy to teraz faktycznie poleci to? O, teraz poleciało <laughs> faktycznie to. Kurde, no to dość zagadkowy odcinek, tak można powiedzieć. I on sobie dropnął... Aha. Aha. I on sobie dropnął, patrzcie to. Gdzie jest ta skrzynka? I on sobie dropnął tą skrzynkę, która... Y, skrzynkę, naklejkę, która... Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Czy to nie było z tej skrzynki? Kurde. Chyba nie było to z tej skrzynki, ale z tej... No, po prostu najdroższą naklejkę możliwą z tej skrzynki dropnął, ale nie wiem, z której to było skrzynki. O, z tej chyba, nie. Tak, z tej skrzynki dropnął. Czajcie? zero przecinek zero jeden trzy procent i sobie dropnął naklejkę za osiem tysięcy, takie luźno. Kurde, to jest niemożliwe, że takiego farta miał ten bot. Mm, to zdążymy dołączyć, zdążymy dołączyć, zdążyliśmy dołączyć, dobra, więc to będzie ostatnia bitewka w dzisiejszym materiale, dziesięć skrzyneczek All Star. Mam nadzieję, że to uda nam się wygrać. Ja widzu przypominam o konkursie na wpłaty. Zachęcam cię, abyś sobie wziął udział, chociaż symboliczne y, dwa złote wpłacił, y, żeby mi pomóc, wspomóc mnie na kanale. Y, co jest, ale zbagowane. Czemu zielony wygry-, czemu ten Poleo wygrywa? Żeby chociaż mnie symbolicznie wspomóc, bardzo mi to pomaga. No i może przy okazji sobie zgarniesz jakiegoś fajnego skinka do tego.
E, jak powiedziałem, no jak ogarnę już troszkę ten internet, bo na razie to on mnie... Aha, bo to jest underdog! Dobra. E, tak jak powiedziałem, jak już ogarnę troszkę ten internet, no to chciałbym wrócić ze streamkami, no ale na moment obecny jest to ciutkę niemożliwe, ponieważ no widzicie, jakie cuda się <laughs> dzieją na odcinkach, także no chciałbym doprowadzić to do pełni funkcjonalności i sprawdźmy sobie, jo, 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 jak to się zakończy, jeszcze stówkę przewagi mamy i, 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 i wygrywamy sobie na sam koniec, także tysiąc dwieście złotych pada naszym łupem na sam koniec. Ja Ci widzu bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Siemanko!